Santiagohezze w rozmowie z dziennikiem Marca powiedział, że odmówił reprezentacji Polski, bo jest Argentyńczykiem i liczy na powołanie do kadry tego kraju. Przykro się to czyta, bo jest to nie tylko kompromitacja naszego selekcjonera, który otwarcie wykazywał zainteresowanie tym zawodnikiem, nie tylko kompromitacja Polskiego Związku Piłki Nożnej, ale przede wszystkim kompromitacja naszego kraju. Zastanówmy się w ogóle, dlaczego my kogokolwiek namawiamy do gry w reprezentacji Polski. Przecież z założenia reprezentowanie barw w teorii swojego kraju jest dumą, przywilejem dla takiej osoby, a nie kolejnym dniem w biurze. To nie jest piłka klubowa, że my robimy jakieś transfery na zasadzie o, ten Brazylijczyk jest dobry, ale nie na tyle, aby powołali go do Brazylii, to weźmy go do reprezentacji Polski. Albo o, ten stoper z Francji jest przyzwoity, ale no wiadomo, w trójkolorowych nie będzie grał, to dajmy go do Polski. No, szanujmy się troszeczkę. I potem ci pseudo-Polacy, którzy z naszym krajem mają tyle wspólnego, że przyjechali tu na